Dzień dobry, dzień dobry, cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Już widzę, że jest z nami kilka osób, bardzo się cieszę. No i tradycyjnie, słyszycie mnie? Tak? <laughs> Słyszycie? <laughs> Widzicie? To jest najważniejsze, żebym mogła już przejść dalej. Cześć Teresko, cześć Karolinka, cześć Jasiu, bardzo Was witam serdecznie. Okej, już mam tutaj informację, że mnie słychać, także bardzo się cieszę. E, moi drodzy, mamy nowy rok, wchodzimy z nową siłą, nową powerem i oczywiście zawsze nadzieją i wiarą, że ten rok będzie lepszy od, e, poprzednich, no i oczywiście niech będzie gorszy od tych, które mają nadejść. Cześć Alu. E, cóż my dzisiaj będziemy robić? Otóż dzisiaj spotykam się z Wami na takie właściwie już tradycyjne spotkanie, ponieważ zawsze odkąd działam na pomysły, na, na pomysłach na animację, e, to zawsze na początku roku podsumowuję i mówię, co planuję na najbliższy rok, a plany już są. Jak najbardziej i chciałabym się z Wami nimi podzielić, co się będzie działo na pomysłach, jakie atrakcje planuję, jakie mam postanowienia i co bym chciała dla Was przygotować, aby to Wam się przydało. No i dobrze, więc tak, um, gdzie ja tutaj to mam? O, jest. Co dalej z pomysłami na animację? Dzisiaj zajmiemy się podsumowaniem roku ubiegłego i tego, który już mamy. Mhm. Cześć Julia. No więc dzisiejszy live będzie w ogóle bardzo króciutki. Mam nadzieję, że potrwa, myślę, że potrwa około piętnastu minut do dwudziestu. Hej, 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 witam serdecznie. I na początek powiem najważniejsze wydarzenia roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, co też fajnego robiliśmy wspólnie i co też u mnie prywatnie ważnego się wydarzyło. Potem przejdę do tego, co będzie się działo na pomysłach na animację w tym roku i na koniec zdradzę Wam, bo wiem, że pytacie, na jakim etapie jest książka Nietypowe Święta. Moja najnowsza książka, często o nią pytacie w komentarzach, więc ją zdradzę, na jakim to jest etapie i kiedy ona się ukaże. No dobrze, no to jedziemy, kochani. Cześć Kasiu, cześć Wiola. Porównanie. Robiłam takie podsumowanie rok temu, także zobaczcie, co też się zmieniło. Fanpage polubień doszło, jak widzicie, z sześciu tysięcy na dziesięć tysięcy.
E, na YouTubie podwoiła się liczba subskrypcji, to niesamowite, YouTube, e, także bardzo Wam dziękuję. E, bardzo, to część osób ogląda mnie z YouTube'a, część ogląda mnie na Facebooku, także, e, pewnie nie będziecie widzieć wszystkich komentarzy, ale ja tutaj Was widzę, widzę zarówno YouTube'a, jak i Facebooka, także dzięki wielkie za subskrypcję, aż się podwoiła ich ilość. Podobnie podwoiła się ilość na grupie, grupa Pomysły na Animacje, niemalże <laughs> naprawdę razy dwa. E, I oczywiście też mamy kontakt mailowy, dostajecie ode mnie maile regularnie, czytacie je, odpisujecie mi na nie, bardzo Wam za to dziękuję i będziemy sobie mailować dalej. Em, cóż się takiego wydarzyło w roku, to co postanowiłam i dopełniłam, ukazało się dwanaście postów blogowych na stronie pomysły na animacje kropka p l. E, to było moje postanowienie, udało mi się go dotrzymać, rzeczywiście co miesiąc ukazywał się post i już tutaj, e, dla osób, które przygotowują się do Dnia Babci i Dziadka, wpadnijcie na, właśnie na stronę, tutaj macie adres i tam znajdziecie pomysły na zabawy z okazji Dnia Babci i Dziadka. E, także to jest post zeszłoroczny, ale jak najbardziej aktualny. E, dalej, ma-, mieliśmy wyzwania na grupie, dużo osób brało w nich udział. Wyzwania polegały na tym, że ja wstawiałam w każdym miesiącu cztery posty i uczy-, członkowie grupy wrzucali swoje pomysły, na przykład na tradycyjne zabawy, zabawy plastyczne, zabawy ruchowe, linki do piosenek wrzucali, sporo się działo. E, na przykład takim wyzwaniem było wyzwanie wielkanocne, gdzie były pomysły na Wielkanoc. Jeżeli jeszcze nie należycie do grupy Pomysły na Animacje, to zapraszam, mm, tam znajdziecie mnóstwo pomysłów nie tylko ode mnie, ale również od innych członków grupy. Raz w miesiącu mieliśmy live'a, to też było mega, dziękuję Wam za towarzyszenie mi, tutaj akurat, y, li-, y, tutaj akurat mamy screena z października. Em, bardzo się cieszę, że, e, właśnie, e, że towarzyszyliście mi i muszę powiedzieć, że z miesiąca na miesiąc coraz więcej osób było właśnie na tych live'ach. Co postanowiłam rok temu i co zrealizowałam? Tutaj takie podsumowanie. Postanowi-, ma-, może nie postanowiłam, ale marzyłam o tym, żeby pomysły na animacje miały dziesięć tysięcy polubień i się to udało. E, akurat, y, Facebook, ym, ma zamiar zlikwidować tą liczbę polubień, więc ja się ucieszyłam, że jeszcze udało mi się zobaczyć ilość polubień, zanim zostaną usunięte. Udało mi się dotrzymać trzech postów w tygodniu. Jeden mail w tygodniu był do Was wysyłany, odbywał się jeden live w miesiącu, jeden wpis blogowy i wyzwanie na grupie cztery posty na miesiąc. To postanowiłam i to zrealizowałam. Ale jak to bywa w życiu, nie wiem jak u Was z postanowieniami, ale nie wszystko udało mi się zrealizować, co chciałam. No i nie udało mi się. Nie udało mi się publikować regularnie filmów na YouTubie. E, były live'y, więc, ym, no, można by je uznać, ale ja chciałam jednak, żeby tych filmów było jeszcze więcej na YouTubie. E, mam nadzieję, że w tym roku mi się to uda.
Nie ogarnęłam TikToka, <laughs> chciałam, <laughs> ale jakoś tak, <laughs> no nie miałam, wolę, wolę z Wami być na Facebooku, na YouTubie, a jakoś ten TikTok mi się nie udało. Nie odbyły się również zaplanowane warsztaty dla nauczycieli w bibliotece z powodów wiemy jakich, niezależnych ode mnie. Zostały one przesunięte, zostały one przesunięte na ten rok. Mam nadzieję, że już tym razem nic się nie pokrzyżuje i uda mi się przeprowadzić takie stacjonarne warsztaty dla nauczycieli. Również wywiady planowałam przeprowadzać i spotkanie na żywo z Wami. No niestety taka sytuacja, że się nie udało. Bardzo ważna rzecz, pomogliście mi wybrać tematykę mojej drugiej książki. Miałam mnóstwo pomysłów, nie wiedziałam, za co się wybrać, ale naprawdę ogromną większością głosów zadecydowaliście, że będą to nietypowe święta z kalendarza, a więc na tym się skupiłam. Jeżeli znów się pozbieram się już po tym, po tym pisaniu tej książki, no to w drugie miejsce zajęły dni tematyczne typu piraci, Indianie i tak dalej. Więc jeżeli już otrząsnę się <laughs> po pisaniu tej książki, prawdopodobnie zajmę się tym dniami tematycznymi, ale póki co dziękuję Wam za udział w ankiecie, w której wybraliście tytuł mojej drugiej książki, w której wybraliście tematykę mojej drugiej książki. Później również wybraliście tytuł, ale rzeczywiście ten pierwszy krok to było wybór tematu. W dwudziestym pierwszym roku zakończył się również pierwszy nakład mojej książki Poznaj Europę przez zabawę. Bardzo się cieszę, tutaj widzicie na tym zdjęciu, jak podpisuję już ostatnie sztuki, które się rozeszły. I oczywiście nie martwcie się, książka już drukarnia dostarczyła drugi nakład, także ona jest jak najbardziej. Tutaj Poznaj Europę przez zabawę, moja pierwsza książka, pierwszy nakład wyprzedany, drugi już jest gotowy u mnie. <laughs> Odbył się festiwal Akademii Frajdy, w trakcie którego publikowałam przez czternaście dni codziennie filmik z pomysłami na zabawy. I oczywiście witam serdecznie nowych kursantów w Akademii Frajdy. Bardzo się cieszę, że jesteście ze mną, że, że, że jesteście na platformie. Mam, jest super. <laughs> Cieszę się bardzo, Asiu, że książka Ci się podoba. Em, Kurs Animacje na wakacje, witam kursantów. A Asia chyba pisze właśnie o tym kursie, że ma kurs, tak. Em, więc witam serdecznie nowych kursantów. E, tutaj opinie zebrane, cudowne opinie na temat kursu i oczywiście Akademia Zabaw Jesiennych. Również bardzo, bardzo serdecznie witam nowe osoby na pokładzie. Wreszcie na koniec roku odbyła się konferencja mikołajkowa online. pięć godzin inspiracji, pięć wykładów, siedem godzin, właściwie to jest sześć pięćdziesiąt sześć, czyli siedem godzin mówienia tylko o Mikołajkach. Oprócz mnie wystąpili też inni prelegenci, którzy opowiadali o swoich pomysłach na Mikołajki. Wydarzenie było genialne, również mi w nim towarzyszyliście. Jestem z tego bardzo dumna, bardzo szczęśliwa, że to się, że to wypaliło, że to się udało. I na sam koniec roku jeszcze pojawił się kalendarz świąt nietypowych. W niewielkiej ilości dla, dla chętnych, jeszcze zostało go chyba trzydzieści sztuk, coś koło tego. Pewnie tu widzę osoby, które kojarzę, także kalendarz świąt nietypowych z zaznaczonymi świętami. Kolorowy, piękny, taki właśnie kalendarz dla dzieci, do przedszkoli, do sal zabaw, do świetlic. Super konferencja mikołajkowa, <laughs> dziękuję, tak, konferencja była świetna, więc jeszcze na koniec roku pojawił się szybciutko taki kalendarz dla dzieciaczków z nietypowymi świętami. Dobra, jeżeli ktoś jeszcze nie ma, no to kalendarz można zdobyć na stronie pomysły na animacje kropka p l. No dobra, no to to było, a prywatnie u mnie co się wydarzyło? Zdobyłam rysy, jest! <laughs> To było moje ogromne marzenie, być na dachu Polski, a ponieważ za bardzo nie chodzę po górach, tak, ja nie jestem w ogóle górska i troszkę się obawiałam, właściwie to ludzie mi mówili, że może, może zacznij od mniejszych górków, jakieś świętokrzyskie, coś tego, no ale ja jestem taka, że od razu, od razu idę na najwyższą, <laughs> na najwyższą górę. Udało się, rysy zdobyte. Pogoda nie dopisała, ale może to lepiej, bo nie widziałam tych przepaści, tylko po prostu szłam przed siebie. Zabrałam ze sobą na szczyt moją książkę, moją koronę, bo wiecie, trzeba się podnieść, poprawić koronę i zasuwać. I dlatego korona <laughs> poszła ze mną i oczywiście nie szłam w niej cały czas, tylko założyłam ją na górze i książkę również wtargałam na górę, aby sobie zrobić takie fajne zdjęcia. I jeszcze jedno wydarzenie z mojego życia prywatnego, tutaj już Wam pokazywałam, słuchajcie, psiaczek mój piękny, śliczny, <laughs> który sobie rośnie, łobuzuje i rozwala cały dom, no ale tak, taka miłość trudna, no. <laughs> No dobrze, no to co teraz się wydarzy z pomysłami na animację? Co wydarzy się, Ala, ja też nie wolę bardziej morze, <laughs> ja w zasadzie góry lubię, tylko po prostu nie zdobywam szczytów. Lubię sobie po nich pospacerować, ja po prostu bardzo lubię odwiedzać nowe miejsca, podróżować, no ale stwierdziłam, że na dach Polski chciałabym wejść i weszłam, tak po prostu. Co w tym roku przygotowuję dla Was z, na pomysłach na animację? O tym powiem już teraz.
No więc tak, zaplanowałam sobie projekty kwartalne, czyli na każdy kwartał będzie jakieś duże wydarzenie. Będą oczywiście jeszcze pomniejsze wydarzenia, ale pomyślałam, na początek Wam powiem o tych największych. No więc tak, w pierwszym kwartale będzie książka Nietypowe Święta, sześćset zabaw z grupą dzieci i tutaj ym, ma, bawimy się, nie, pewnie już widzieliście na fanpage'u, że publikuję ilustracje z tej książki e, i odgadujecie nietypowe święta z tej ilustracji, które są zawarte w książce. E, no i tak się bawimy. Z tej okazji również, z okazji promocji tej książki pojawi się webinar, na którym podzielę się różnymi, różnymi pomysłami na zabawy właśnie takie tematyczne. Na pewno będzie się sporo działo i jak zawsze będziemy się dobrze bawić. W drugim kwartale powtórzymy sobie Festiwal Frajdy, czyli będę publikować codziennie jakieś filmiki z zabawami, być może będą to posty z zabawami, wszystko z okazji otwarcia kursu Animacje na wakacje, ale to w drugim kwartale będzie można do niego dołączyć. Będziemy również się dzielić różnego rodzaju pomysłami na zabawy na fanpage'u. W trzecim będzie Akademia Zabaw Jesiennych, będzie można do niej dołączyć, ale planuję zrobić, tak jak była konferencja mikołajkowa, to chciałabym w tym roku zrobić jesienną konferencję online. Ona będzie również bezpłatnie, również zaproszę do nich innych prelegentów, aby każdy podzielił się swoimi pomysłami na takie jesienne wydarzenie, na powitanie jesieni, na zabawy z darami jesieni, więc chciałabym taką konferencję również zorganizować z innymi osobami, kto wie, może dwudniową nawet. Także obserwujcie, bądźcie czujni, myślę, że wyjdzie to bardzo fajnie. I w ostatnim kalendarz świąt bardzo Wam się spodobał, więc myślę sobie, że na dwa tysiące dwudziesty trzeci również go przygotuję, odświeżony, uzupełniony. Teraz jak tylko usłyszę o jakimś fajnym święcie, to sobie tutaj dopisuję, <laughs> po to, żeby za rok Wam uzupełnić. Asia, super pomysł, mam dwie akademie, już przerobiłam. <laughs> No to bardzo się cieszę. No to taka konferencja na pewno będzie fajnym uzupełnieniem. Dobra. Także tak wyglądają duże, duże projekty na ten rok, ale oprócz tego chcę, będzie na pewno jeden wpis blogowy na miesiąc, w styczniu już wkrótce na pewno się pojawi, czyli już po tym roku będą dwadzieścia cztery wpisy blogowe. Wow! <laughs> Raz w tygodniu ponownie będę wysyłać maile do Was. Co w tych mailach? W mailach wysyłam pomysły na zabawy, wysyłam informacje o wpisach blogowych, wysyłam informacje o live'ach, o różnych wydarzeniach, o webinarach. Zawsze, jeżeli nawet na Facebooku coś się przegapi, no to na pewno mailowo to otrzymacie. Jeżeli ktoś nie otrzymuje ode mnie maili, a chciałby, no to zapraszam pod link, który wklejam właśnie w komentarzu. On się powinien pojawić i na Facebooku, i na YouTubie. Tak, już go macie. Jeżeli ktoś jeszcze nie otrzymuje ode mnie maili, no to wpadnijcie pod ten link, który widzicie w komentarzu, tam podajcie swojego maila. Uważajcie, sprawdzajcie koniecznie spam, oferty, aby tam one nie uciekły. Dodajcie sobie najlepiej ten adres, do którego dostaniecie do swoich kontaktów i wtedy nie będzie, nic nie przegapicie. Wszystkie wydarzenia, wyzwania, live'y, nowe informacje o wpisach blogowych, pomysły na zabawę, wszystko to będzie wysyłane mailowo. No to tak, czyli raz w tygodniu mail, raz w miesiącu wpis blogowy. Na grupie będą, ponownie zrobimy sobie wyzwania, to również Wam się bardzo podobało, braliście w tym aktywny udział i to sobie utrzymamy. W styczniu, tak, myślę, że jest dopiero piąty, więc myślę, że zdążymy odpalić jeszcze jedno wyzwanie. I moim ogromnym marzeniem jest nawiązanie współpracy z Domem Dziecka. Trzymajcie kciuki, aby się to udało. Live w miesiącu jeden, gdzie sobie będziemy mówić o pomysłach na zabawy, ale również o tym, co w danym miesiącu ma się wydarzyć ciekawego. I również mam takie marzenia, aby przeprowadzić szkolenie czy też warsztaty stacjonarne, aby spotkać się na żywo, aby właśnie przekazywać inspiracje, pomysły w taki sposób stacjonarny, więc to jest również takie moje marzenie, aby przeprowadzić stacjonarne szkolenie czy też warsztaty. I wreszcie wydarzenie, na które mnie pytacie i już ostatnia informacja na dziś. To jest ostatni slajd i ostatnia informacja. Premiera książki Nietypowe Święta będzie szesnastego stycznia, w przyszłą niedzielę. I wtedy zrobimy sobie webinar, taki półtora godzinny, na którym będzie tematyka właśnie o nietypowych świętach. Ja podam dużo pomysłów na zabawy, jakieś inspiracje, podam Wam również pomysły na scenariusze. Oprócz tego i na koniec tego webinaru powiem, jak można książkę zdobyć. I teraz jak wygląda ta książka? Wygląda tak. Tadam! Ja tutaj mam wydruk próbny, który otrzymałam od drukarni. Tak ona wygląda. Proszę bardzo. Jeżeli macie moją książkę Poznaj Europę przez zabawę, to Wam pokażę teraz, ile ona nie jest, może nie, tak nie jest gruba, dlatego że jest po prostu większa. Zobaczcie. O kurczę. <laughs> Ale bardzo mi się podoba taka forma, ponieważ ona jest taka bardzo przyjemna w odbiorze, w czytaniu, ale zdradziłam Wam, widzicie, co tu jest? Mm. <laughs> Tak, tak wygląda, taką ma formułę. Tutaj ma ilustrację, pokażę te, które już widzieliście na fanpage'u. Pamiętacie, zgadywaliście nietypowe święta, tak wygląda styczeń. No i otwieramy styczeń, książka <laughs> Marzenie, dzięki Milenko, otwieramy i tu na przykład mamy styczeń, Dzień Dziadka, E, I książka wygląda w ten sposób, że jest dziesięć zabaw na Dzień Dziadka na przykład, wcześniej było dziesięć zabaw na Dzień Babci. W każdym miesiącu jest pięć takich świąt, no i dwanaście miesięcy, co daje razem sześćset zabaw. Pam, pam, pam i tutaj ilustracja. I teraz Wam coś powiem, że tutaj, tutaj te dzieciaczki, one mają swoich odpowiedników w rzeczywistości, to są dzieci z mojej rodziny. Ja wysyłałam Paulinie zdjęcia tych dzieciaczków i ona je rysowała. <laughs> I na webinarze szesnastego pokażę Wam zdjęcia dzieci, jak one wyglądają w rzeczywistości, dobra? <laughs> To będzie taki bonus. Kto wytrwa do końca, ten zobaczy ilustrację. I to jest ta książka. Jak widzicie, jest sporo większa od tej Poznaj Europę, jej tył, no i ona pasuje idealnie do kalendarza. Okej, dobra, kochani, super książka. <laughs> Dobra, no więc tak, widzimy się szesnastego stycznia na webinarze, gdzie będzie ogrom pomysłów na zabawy. Na koniec tego webinaru dam link do tego, do zakupu tej książki, już wtedy będzie, em, także będziecie mogli ją zdobyć, ale to szesnastego stycznia. Tymczasem bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Cieszę się, że byliście ze mną i cóż, zapraszam do zabawy. Jutro pojawi się kolejna ilustracja z cyklu Jakie dni ukryły się. Dobra, stycznia Wam nie zdradzę, bo to była fajna zagadka, bo, bo trudno było zgadnąć, ale powiem Wam, wczoraj był opublikowany luty. O, i tutaj nietypo-, jest pięć nietypowych świąt z lutego, które znalazły się w książce. Okej, więc mamy, ja tutaj szybciutko powiem, bo komentarze długo wpadają, chyba że ktoś szybko napisze, jakie to są nietypowe święta. Pięć nietypowych świąt, które są w tej książce w lutym. No. <laughs> Mamy, wczoraj zgadliście bardzo fajnie. Okej, no to ja już mówię. Dzień niedźwiedzia, dzień dinozaura, dzień kota, walentynki i dzień, dzień dinozaura, <laughs> Milena napisała dobrze. I ostatni dzień to jest tłusty czwartek. W książce znajduje się dziesięć zabaw na tłusty czwartek. Dobra, to tyle. Więcej o książce powiemy sobie szesnastego października, również będzie, y, duży webinar, także już się nie mogę doczekać. Widzimy się w przyszłą niedzielę. Ja Wam życzę, kochani, ponieważ mamy piątego stycznia, życzę Wam oczywiście spełnienia Waszych postanowień, e, noworocznych, aby rzeczywiście ten rok, żebyście czuli, że ten rok jest Wasz, że spełnia się to, o czym marzyliście, że realizujecie swoje postanowienia, czujecie w sobie taką moc i sprawczość, że wszystko, absolutnie wszystko jest możliwe. E, I cóż, mam nadzieję, że przejdziemy ten rok wspólnie, dobrze się bawiąc.
Dziękuję jeszcze raz za dziś. Do zobaczenia szesnastego stycznia na webinarze. Będę jeszcze informować co, kiedy, o której, wyślę Wam link, będziecie mogli się zapisać po to, żeby dostawać powiadomienia. Będziecie mogli dostać również, będziecie mogli zostawić es em es a, jeżeli byście się bali, że zapomnicie. <laughs> Jest Was teraz bardzo dużo, <laughs> urosło. Na sam koniec, kiedy się żegnam, nagle tutaj zaczęliście przychodzić, ale to nic. E, Julia Woźniak, super, na pewno kupię. <laughs> Dobrze, to za tydzień. Za tydzień, Juleczko, będzie książka już. No dobra, także jesteśmy w kontakcie. Buziaki. Mua. <laughs> A gdzie przypomnienie? No i spóźniona jestem. <laughs> No tutaj nie ustawiałam przypomnień, <laughs> bo to taki szybki live, króciutki, dwudziestominutowy, ale jak będzie, e, Madziu, webinar szesnastego stycznia, na którym będzie moż-, opowiem więcej o tej książce i nie tylko, będą również zabawy, to wtedy będą przypomnienia. Słowo, mailowo będą wysyłane. <laughs> Dobra, do zobaczenia, buziaki. Mua, bawimy się. Jutro marzec zgadnięcia. Będzie jutro post z marcem. Do zobaczenia.